Może to Państwa zdziwić, co powiem, przynajmniej w pierwszej chwili, zanim dokładniej sprawę wyjaśnię, ale w najbliższym czasie prezes Kaczyński znowu poda rękę pełniącemu obowiązki przewodniczącego Donaldowi Tuskowi. Jeśli to Państwa dziwi, to dlatego, że w potocznym rozumieniu podanie sobie rąk jest znakiem przyjaźni, pojednania, a to jest ostatnia rzecz, jakiej się można po obu panach spodziewać i tu się zgadzam, absolutnie nie to mam na myśli, nie takie podawanie ręki mam na myśli, przeciwnie. Mam na myśli podanie sobie ręki takie jak dealujący z różnych sfer społecznych sobie robią, nieszczere i wrogie, bo chodzi tak naprawdę o pewną wspólnotę interesów we wrogości, a tak naprawdę o to, żeby tę wrogość móc dalej kultywować, bo na niej, przypomnę, od osiemnastu lat obaj żyją. Jedynym powodem, jedyną racją, jedynym wytłumaczeniem wszystkiego, co robi Jarosław Kaczyński, jest odepchnięcie od władzy albo niedopuszczenie do władzy Donalda Tuska, a jedynym wyjaśnieniem analogicznie u Tuska jest odsunięcie od władzy albo niedopuszczenie do władzy Jarosława Kaczyńskiego. Cała reszta to już jest nabudowane. Nie mówię, że to jest znikąd wzięte, ale że nie ma mniejszego zła i większego, ale cała reszta jest nabudowana na tym mechanizmie. W związku z czym jest oczywiste, że kiedy coś zaczyna nawalać i nagle pojawia się jakiś trzeci czynnik, to obaj są zainteresowani, żeby do tego wrócić. Podadzą sobie rękę Jarosław Kaczyński z Donaldem Tuskiem, jestem tego głęboko pewien, w taki sam sposób, jak zrobili to w roku dwa tysiące dwudziestym, kiedy to Prawo i Sprawiedliwość swoim śmiertelnym wrogom pozwoliło beznadziejną kandydatkę do prezydentury, naprawdę beznadziejną, która szła na wynik rzędu trzy do pięciu procent, wymienić na Rafała Trzaskowskiego, bo inaczej przecież być może byłby dzisiaj prezydentem Szymon Hołownia, być może byłby dzisiaj prezydentem Władysław Kosiniak-Kamysz, a być może byłby jednak Andrzej Duda, ale na pewno któryś z tych dwóch wymienionych na wstępie wszedłby do drugiej tury. A gdyby któryś z nich wszedł do drugiej tury, to Platforma Obywatelska nie byłaby już w tej chwili czołową siłą opozycji. Zupełnie inaczej by się to wszystko poukładało. Kim by wtedy był Donald Tusk? Kimś, kim nie wolałby być raczej. <laughs> Wystarczy taka odpowiedź. Ale co by robił Jarosław Kaczyński bez Donalda Tuska? Przerżnąłby, bo musiałby zetrzeć się z kimś, kto nie odpowiada za rządy przed rokiem dwa tysiące piętnastym, nie robił resetów, nie obniżał wieku emerytalnego i w ogóle przyszedłby z czymś nowym i zamiast tłumaczyć się ze swoich rzeczy albo powtarzać stare zagrywki, utwierdzać stary plemienny podział, to by zaczął się czepiać, nie wiem, Polskiego Ładu czy innych jakichś tego typu rzeczy. Więc oczywista sprawa, że wtedy w dwa tysiące dwudziestym roku zupełnie racjonalnie PiS się zachował, pompując Platformę, że zupełnie racjonalnie podał Jarosław Kaczyński rękę Donaldowi Tuskowi w czerwcu tego roku, kiedy to za sprawą Komisji do Badania Wpływów Rosyjskich wylansował Tuska na lidera opozycji, pomógł mu zrobić ten wielki marsz, który o mały włos nie zepchnął trzeciej drogi. Właściwie jeszcze wtedy nie istniała trzecia droga, o mały włos nie zepchnął Hołowni i Kosiniaka-Kamysza pod próg wyborczy i o mały włos nie rozbił tego ich sojuszu, co było planem Donalda Tuska, oczywistym dla każdego. I tak samo teraz sobie znowu będą musieli podać ręce, bo zobaczcie, jaka jest sytuacja po obu stronach. Po jednej stronie, po tej stronie pisowskiej, no, sukces, <laughs> taki sukces, że <laughs> trzeba wyciągnąć konsekwencje wobec sprawców tego sukcesu, bo sukces polega na oddaniu władzy. Więc co z tym zrobić? Jarosław Kaczyński, jak czytałem, już wykonał bardzo ciekawy gest, który ludziom znającym go wydaje się całkowicie niezrozumiały. Mianowicie powiedział, że bierze całą odpowiedzialność na siebie. No to jest bardzo piękne oczywiście, z takiego czystego ludzkiego odruchu fajnie, świetnie, tak jak Mentzen, prawda, jak mało który polityk potrafi, mówi, nie szukajmy winnych, ja jestem winien. Ale właśnie na tę pierwszą część zdania zwróćmy uwagę. Skoro ja jestem winien, to już nie szukajmy winnych. Ja biorę winę na siebie i czy ktoś chce mnie tutaj rozliczać konkretnie, na czym ta wina polegała? Nie widzę, nie słyszę. No i bardzo dobrze, bo już nie ma co rozliczać, już poniechajmy tych rozliczeń. Ja to wszystko biorę na siebie. Jak ktoś chce jakieś pretensje w sprawie kampanii wyborczej, to do mnie z tym. Wiadomo, że nikt nie podskoczy. I w ten sposób Jarosław Kaczyński ucina dyskusję, która byłaby bardzo PiSowi potrzebna, z jakiego powodu te wybory przegrał, ale ucina tę dyskusję, ponieważ no po prostu już, już ja wziąłem to na siebie, już nie szukamy winy, ponieważ ta dyskusja niewątpliwie przerodziłaby się w wojnę frakcji i byłoby, że a to trzeba było Poręby jojem nie zajmować, a to jojo bardzo dobrze, ale tego, ale mimo wszystko nie był w stanie po tamtym naprawić, a to by się jeszcze inni przyczepili, tam, że tam wszystko zawsze by, no partia zaczęłaby się kruszyć i być może wtedy rzeczywiście ktoś sięgnąłby do tego, że a może w ogóle nasz przywódca, że tak powiem, nie zapanował nad tym wszystkim. Więc lepiej to uprzedzić. Na razie rzucić hasło tak, jesteśmy w oblężonej twierdzy, nie zmienia się wodza w trakcie bitwy, bitwa trwa, walczymy, zewrzeć szeregi i żeby to się udało, to jedno jest potrzebne. Cały czas musi trwać bitwa, musi być ostra polaryzacja. No ale czy po drugiej stronie jest potrzebna ostra polaryzacja? No jak diabli. Przecież Donald Tusk też tych wyborów nie wygrał.
Cały, rypnął się w przewidywaniu przyszłości dokładnie tak samo jak ja. Nie poczytuję sobie tego za zaszczyt, to tak samo jak większość komentatorów, ponieważ wszyscy z badań socjologicznych, które jak teraz patrzyłem, przegapiłem, bo u Paladego dopiero zacząłem to sprawdzać, to rzeczywiście w ostatnich tygodniach już się coś zaczęło roić, ale pojawiło się dziesięć procent ludzi więcej. trzy miliony ludzi więcej. Wszystkie rachuby nasze oparte były na tym przekonaniu, że pójdą te dwa żelazne elektoraty. Oba y, ugrupowania główne olały cokolwiek poza swoimi żelaznymi elektoratami, nie zwracały się do innych, ponieważ były przekonane, że oni się nie zmobilizują. Taka była ciekawa rozmowa Marcina Dumy z Ibrysu u Grzegorza Sroczyńskiego. Myślę, że to na gazeta kropka p l jeszcze cały czas wisi, gdzie on mówił o tej grupie normalsów, którzy są zniechęceni, których odrzuca ten radykalizm. Ale ten radykalizm po obu stronach właśnie był potrzebny po to, żeby ich odrzucić. Niestety po stronie pisowskiej okazało się, że radykalizm był za daleko, albo nie doceniono takiego polskiego instynktu przekory, o którym już mówiłem, że jak ludzie widzą, że ktoś chce mieć za dużo, chce zamknąć system, chce monopol, to, to uniemożliwiają, tak jak w dwa tysiące piętnastym roku uniemożliwili to Platformie, tak teraz uniemożliwili tu to PiSowi. W każdym razie pojawiła się taka grupa i ona przechyliła na niekorzyść Jarosława Kaczyńskiego szalę, ale przecież nie na korzyść Donalda Tuska. Donald Tusk ma tylko sto, tam sto sześćdziesiąt mandatów, jeśli pamięć. Bez sześćdziesięciu pięciu mandatów trzeciej drogi nie ma mowy o żadnym odsuwaniu PiSu od władzy i o skutecznym rządzeniu. Bo przecież nie tylko jednorazowy akt odsunięcia, tylko coś tam cały czas trzeba będzie się targować i oni ciągle będą coś chcieli. Nie będą posłuszni, nie będą tak jak na pstryknięcie jak Roman Giertych czy Paweł Kowal, który jak im tam kazał Tusk sobie skręcić kark, to sobie ochoczo karki skręcali, jak, jak, jak ci w jednej z moich ulubionych powieści przed Chanem, który tam zmarszczył brwi czy sułtanem i wielką łaskę okazał, że pozwolił tym podpadniętym sobie brody podwiązać, zanim sobie głowy poucinali sami nawzajem ku radości cara. No więc tak się nie będzie zachowywał Kosiniak-Kamysz i tak się nie będzie zachowywał Hołownia, który nagle odniósł ogromny sukces. Nie wiem, czy on dorósł do tego sukcesu, czy nie, to rzeczywistość pokaże. Tak samo jak nie wiem, czy Kosiniak-Kamysz dorósł do tej gry, no, w swój film o Duda Tygrysie. Może z jednym zastrzeżeniem, że byłem przekonany w momencie, kiedy to nagrywałem, nie, jeszcze nie było podanych dokładnych wyników co do mandatów i byłem głęboko przekonany, że z sześćdziesięciu pięciu mandatów trzeciej drogi więcej przypada ludziom Kosiniaka-Kamysza niż Hołowni, a tymczasem okazało się odwrotnie. Niemniej ci ludzie są na kluczowej pozycji. Czy to się może Donaldowi Tuskowi podobać? To się nie może Donaldowi Tuskowi podobać. Oni są obaj, Tusk i Kaczyński, pod wieloma względami identyczni. Jeden z tych względów to jest to, że nie tolerują istnienia czegoś, czego nie kontrolują. A w każdym razie, jeżeli coś takiego istnieje, to nie ma to prawa istnieć permanentnie. To oni zrobią coś, żeby to nie istniało. Albo jest podporządkowane, albo jest wypchnięte poza grę, albo jest zniszczone. I jestem głęboko przekonany, że Donald Tusk, który ma swoje cele, myślę, że one są umieszczone raczej w stolicach europejskich niż w Polsce, żeby musiał w realizacji tych swoich celów być zależny. Od kogo? Od Kosiniaka-Kamysza, który w przekonaniu Tuska powinien być jego takim struplem, chłopcem na posyłki, czy jeszcze bardziej od Szymona Hołowni, chłystka jakiegoś, prawda? Małolata, który jemu, Tuskowi, będzie teraz stawiał jakieś warunki, ostalał, miał swoje strategie. Też potrzebuje Donald Tusk polaryzacji. Po pierwsze po to, żeby ich zdyscyplinować, bo kiedy mu nie podskakują? Kiedy jest walka polityczna o wszystko decydująca o istnieniu. W związku z tym jestem głęboko przekonany, zresztą już widzę, że już natychmiast od pierwszych dni po wyborach cała retoryka obozu zwycięskiego jest na zdrowy rozum bezsensowna, ale jak spojrzysz na to z tej strony, to jest jak najbardziej sensowna. Od pierwszego dnia idą na dalsze podgrzewanie sytuacji. A ciąganie najbardziej skrajnych lewicowych postulatów. Pokłócenie lewicy z Kosiniakiem-Kamyszem się natychmiast i to publiczne. No, kto może wystąpić jako rozjemca między tymi kłócącymi się? Tusk oczywiście. A kto, a, a jaki rozjemca będzie miał argument? No będzie miał argument, słuchajcie, trwa walka. To nie jest jeszcze taki, jeszcze żeśmy nie objęli władzy, jeszcze żeśmy władzy nie przyjęli, jeszcze ho, ho, ho. Myślę, że takim polem starcia będzie telewizja, bo z jednej strony telewizja spolaryzuje genialnie, jeżeli widzimy już ten plan, który już się rozszedł, tak? To znaczy, że chcą to zrobić maksymalnie na chama i wbrew prawu, czyli postawić w stan likwidacji telewizję, żeby tam wprowadzić zarząd komisaryczny. Oczywiście telewizja tego zarządu nie wpuści. E, oczywiście oni będą szturmować, oczywiście pisowcy się skrzykną pod tą telewizją, będą jej bronić jak wieży telewizyjnej w Wilnie w, w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, jeśli mnie pamięć nie myli, u schyłku Związku Sowieckiego. Będzie tam bijatyka, będą sądy rozgrzane, przerzucały się jakimiś rzeczami, bęc wuja w czoło. W końcu Platforma tę telewizję zdobędzie. To jest bardzo ważne, bo wtedy będzie miała bezpieczeństwo informacyjne, coś, do czego przywykł Donald Tusk, coś miał, co miał przed dwa tysiące piętnastym rokiem. I rzuca narrację, która wszystkich, wszystkich obejmuje. Nie tak jak teraz, że T V N rzuca narrację, a T V P rzuca zupełnie odmienną narrację, a Polsat jest poza tymi narracjami, na czym zresztą traci, bo większość telewizja jest raczej miejscem oglądanym już przez ludzi wyłącznie szalikowców i takie, mm, nikt nie ma popytu na obiektywne informacje, takie, które próbuje Dorota Gawryluk robić u siebie. No ale będą musieli mieć, nie wiem, dogadać się jakoś z Solorzem, jak się będzie miało ministerstwo, to się z prezesem Solorzem dogada, żeby tam ktoś pokroju Gugały raczej był niż, niż pokroju Gawryluk i żeby telewizja Polsat też się trochę bardziej włączała w walkę o demokrację i rządy prawa, T V P się zaorze, zrobi się znowu takie kombo jak przed dwa tysiące piętnastym, kiedy tu był Lis, prawda, potem zastąpiony przez Durczoka, tu była pani Wysocka-Schnepf czy, czy, czy inne, już zapomniałem nazwiska, egerie peowskie, a tu był pan Gugała, prawda? I jak się rzuciła jakąś narrację, choćby kompletnie bezsensowną i znikąd wziętą, to ta narracja obejmowała wszystkich. Jaka teraz będzie wrzucana narracja, jak przejmie Tusk telewizję? Że idziemy na ostre starcie i nie miejsce, prawda, na froncie się nie otwiera klubów dyskusyjnych. To akurat jeden z polityków PiSu mi kiedyś powiedział, ale zasada obowiązuje po obu stronach. Maul halten, nie dyskutować, jest wojna o wszystko, absolutnie jest pełna polaryzacja. Panie Hołownia, pan znowu się uruchomi jakiś tam profesorów, idiotów, mediewistów, którzy będą pisać, że Hołownia zdrajca, że agent Opus Dei, jak go już Piątek zdemaskował i tak dalej. To wszystko. A dlaczego wydaje mi się to prawdopodobne od paru dni? Bo nie ma innego wyjaśnienia, i tu dochodzimy do istoty sprawy i do tytułu, nie ma innego wyjaśnienia, dlaczego Platforma od pierwszego dnia nie zdążyła jeszcze zajrzeć w budżet, nie weszła jeszcze do ministerstw, nic nie wie i nagle oni już wiedzą, że znowu piniędzy nie ma i nie będzie. Co jest absolutną bzdurą. Spytajcie jakiegokolwiek ekonomistę. Naprawdę, jakiegokolwiek. W przeddzień programu, który teraz nagrywam, taki programu Grzegorza Jankowskiego, było dwóch profesorów ekonomii, no po prostu żaden nie zostawił suchej nitki na tych bredniach, że, że zadłużył PiS państwo, że, że porobił jakieś deficyty, budżety, ale proszę pana, mówią ekonomiści, do redaktor Jankowski tak to głupiego udawał, prawda, że ja tu nic nie rozumiem, niech im pan wytłumaczy. No proszę pana, przecież to nie jest jakieś, że sobie pan Morawiecki pisze kwitek i wywiesza na drzwiach i my w to mamy wierzyć. To jest badane przez metodologią unijną, to jest pod różnymi obserwatorami, Eurostatami. Te wszystkie dane są w, w, w systemie bankowości europejskiej. To, że Polska ma czterdzieści pięć procent deficytów, to jest na Boga najmniejszy deficyt chyba w Unii Europejskiej i co więcej, przy tak ogromnych wydatkach Polska ma stale mniejszy i mniejszy ten deficyt miała z roku na rok. Przeciwnie, pieniędzy jest dużo, oczywiście to nie znaczy, że można je rozdawać, trzeba je wydawać mądrze, ale pieniędzy jest. Pieniądze są i będą. Jest ich pod dostatkiem, ponieważ mamy pięcioprocentowy wzrost P K B, który wynika z tak zwanego nearshoringu. Nie będę teraz wchodził w szczegóły, bo to Państwu tłumaczyłem. Więc narracja o tym, że PiS zadłużył państwo, jest absolutnie kontrfaktyczna.
Ale czemu ona służy? Niektórzy powiedzą niespełnieniu wybor-, wierniejszy, o, przepraszam, wyborczych obietnic. Bo naobiecywał Tusk wszystkim wszystkiego, a teraz powie, no niestety pieniędzy nie ma, stan kasy państwowej jest straszny, nie spodziewałem się aż tak zły, w związku z czym moje obietnice wyborcze niestety nie będą zrealizowane. Myślę, że nie wysilałby się Tusk. On się przyzwyczaił, że on może ze swoich obietnic się wycofać bez żadnych, w ogóle po prostu się nie odnieść do nich, po prostu zapomnieć o nich, nic mu nie zrobią. Też nikt nie będzie o tym pamiętał. Nie potrzebowałby robić hopsztosów i całej odpalać narracji o rzekomo pustej kasie tylko po to, żeby wyjaśnić, że nie wprowadzi osiemset plus od, od kiedy tam chciał, od września, no powiedzmy od listopada. Nie. Myślę, że chodzi o co innego. Andrzej Duda oczywiście powierzy. Najpierw zwoła, jak mu, jako prezydentowi przysługuje trzydzieści dni, to zwoła ten pierwszy Sejm po trzydziestu dniach. Pewnie gdzieś tam trzynastego listopada, a może piętnastego. Nie, piętnastego byłoby trzydzieści jeden, nieważne. W ostatnim możliwym terminie. Powierzy misję tworzenia rządu komuś z PiSu. Mam wrażenie, że pisowcy wierzą w to, że oni stworzą ten rząd, ale, ale to jest raczej chyba wyparcie psychologiczne i jakieś <laughs> no, no, no reakcja na szok bardzo szczególna, bo przypuszczam, że wątpię. Chyba że jest coś, o czym nie wiem, jakieś bardzo przedziwne układy i haki zostały nazbierane w trakcie poprzedniej kadencji. E, ale zanim zakładam, że ta misja nic nie przyniesie, a dwa tygodnie miną. To, to zanim stworzy swój rząd znowu Tusk czy, czy ktoś inny z koalicji, no to znowu chwilę potrwa, będą się żreć, targować tam o te różne, o te różne stołki, stołeczki, stanowiska i ministerstwa, więc to chwilę zajmie, a w tym czasie cyka termin na uchwalenie budżetu. Projekt ustawy budżetowej jest i trzeba go w takiej sytuacji odrzucić. Zaraz Państwu wyjaśnię, dlaczego trzeba odrzucić. Żeby go odrzucić, to trzeba stworzyć wrażenie, najlepiej zyskując w tym celu bezpieczeństwo informacyjne, czyli prze-, przejmując, a co najmniej niszcząc T V P. No zawsze jak już nie zdołają się wedrzeć do niej, to po prostu prąd wyłączą. Yy, żeby wrzucić w tę bańkę właśnie mema, że finanse są w fatalnym stanie. Wtedy można powiedzieć, że ten projekt budżetu, który złożył Mateusz Morawiecki w poprzedniej kadencji, złożył, on oczywiście zgodnie z zasadami panującego prawa z kadencji na kadencję nie przechodzi, ale z, wziąć ten dokument fizycznie i jeszcze raz go zgłosić na pierwszym posiedzeniu obecnego składu Sejmu nie ma najmniejszego problemu. Ale tego właśnie Donald Tusk nie będzie chciał, tylko będzie chciał wyrzucić to do kosza, krzycząc, że to jest absolutna bzdura, że ten cały budżet jest fałszywy, że to był budżet wyborczy, że trzeba budżet napisać od nowa. A potem tego budżetu nie napisze.
A jak go nie zdążą napisać, to prezydent Duda ma prawo Sejm rozwiązać. A Donald Tusk powie, że to jest wina prezydenta Dudy, że to jest jego podłość, nikczemność, zaprzedanie wrogim siłom i wrogość wobec demokracji, bo przecież nie dał im czasu na zrobienie budżetu po tym fatalnym budżecie Morawieckiego, który nie był prawdziwy. Proszę Państwa, jak ktoś nie chce słuchać ekonomistów, to niech posłucha swojego zdrowego rozsądku. Jedno nie ulega wątpliwości. PiS nie brał pod uwagę tego, że te wybory może przegrać. PiS nie brał pod uwagę tego, że nie będzie sprawował władzy. Oskarżenie, że PiS wszystkie pieniądze wydał i zostawił pustą kasę i nakłamał w papierach, co jest nawiasem mówiąc niemożliwe, bo to Eurostat, Unia, normy bankowe i tak dalej. Że zrobił to wszystko sobie samemu, dla swojego następnego rządu, który przecież w zamierzeniu miał być następnym rządem Mateusza Morawieckiego po prostu i kontynuować. Nie. Różne rzeczy można opisywać o, o Kaczyńskim i Morawieckim mówić, że nie są idiotami, którzy by sami sobie <laughs> stworzyli fikcyjny budżet, żeby go po wyborach wykonywać yy, z pustej kasy. Więc, ale te, te, te bzdury opowieści o pustej kasie, które będą teraz mnożone, będą agregowane w taką sytuację. Nie możemy budżetu uchwalić, prezydent Duda nam nie dał wystarczająco czasu, spisek, pusta kasa, zdrada i tak dalej, krzyk straszny, będziecie znowu szarpani za wszystkie możliwe bebechy, żeby się opowiedzieć przeciwko albo za. Po co to wszystko, ktoś się spyta? Po co Donald Tusk, wygrawszy wybory, miałby chcieć od razu następnych wyborów? No więc po pierwsze, nie wygrał wyborów. Nie ma innej szansy, żeby się pozbyć Hołowni, niż zrobić nowe wybory i Kosiniaka-Kamysza, niż zrobić nowe wybory jeszcze raz w sytuacji maksymalnej polaryzacji, która być może odstraszy te trzy miliony i tym razem one nie przyjdą, a jeżeli tym razem przyjdą, to może Donald Tusk liczyć, że już w tej polaryzacji one już nie zagłosują na trzecią drogę, którą pewnie tam innymi sposobami będzie dyskredytował, tylko zagłosują na Tuska, no bo będzie to makiaweliczne albo, albo, prawda, albo hufce szatańskie, albo hufce niebieskie, jak Ignacy, święty Ignacy Loyola pisał po prostu. Nie może być, że żadna trzeciej drogi nie ma, prawda, jest, jesteś, że siły demokratyczne, które jest do ostatnich, najważniejszych wyborów historycznych, najważniejszych w tym tysiącleciu, których stawką jest sama demokracja i które są wyborami o wszystko. Musisz przyjść zagłosować przeciwko PiSowi, to znaczy na mnie, nie na jakichś tam leszczyków. I to jest racjonalne. Ale jest jeszcze element nieracjonalny, a mimo wszystko elementy nieracjonalne w polityce często decydują.
Czy Państwo pamiętacie rok dwa tysiące siódmy? YouTube mi tu mówi, że większość moich widzów są ludzie w moim wieku albo niewiele młodsi. W związku z tym, no Państwo, rówieśnicy, pamiętacie rok dwa tysiące siódmy. Dlaczego Jarosław Kaczyński stracił wtedy władzę? Jarosław Kaczyński nie musiał iść na nowe wybory. Wszyscy byli przekonani, że PiS wygra wybory. I więcej, gdyby trwał rząd PiSu z Samoobroną i być może jakąś częścią L P R u, samego Giertycha no, trudno było traktować jako człowieka lojalnego, ale wtedy udawał, wtedy był równie służalczy wobec Kaczyńskiego, jak dzisiaj jest wobec Tuska. Gdyby ten rząd przetrwał do roku dwa tysiące dziewiątego, to te ogromne pieniądze unijne, które rozdał Tusk, rozdałby Kaczyński. I w dwa tysiące dziewiątym roku też by pewnie wygrał. Czyli gdzieś dopiero około dwa tysiące trzynastego zaczęłaby się zupełnie nowa rozmowa, nowe rozdanie. Może by wtedy PiS stracił władzę, ale może na rzecz zupełnie kogoś innego niż, niż Platforma, to już nie wiadomo. Inaczej by się historia potoczyła. A jednak Jarosław Kaczyński postanowił rozwalić swój własny rząd, posłać C B A za swoim wicepremierem Lepperem. Wszyscy się zastanawiali, po co? Z kimkolwiek nie rozmawiałem, każdy mówi, słuchajcie, Lepper był wtedy totalnie spacyfikowany, był grzeczniutki, miał, spełnił wszystkie swoje marzenia, nie był w stanie nic więcej wymarzyć. Był wicepremierem. Chłop z Koszalińskiego prosty, był wicepremierem, jeździł kawalkadą pięciu samochodów. Meble gdańskie, najlepsze garnitury, buty, postrach warszawskich zamtuzów, tam gdzie panie z tego zawodu różne historie opowiadały o, o, o swoim megakliencie w, w, z wdzięczną ksywą. No dobra, nie będę plotkował, <laughs> jeszcze o zmarłych, no ale wszyscy dziennikarze wiedzą, że on po prostu już był, wszystko miał. Po co go było, po co go było niszczyć? Ano po to, że Jarosław Kaczyński, żoliborski inteligent, nie mógł tego wytrzymać psychicznie, że jego władza zależy, nie to, że w ogóle od kogoś zależy, nie jest władzą absolutną, to jeszcze, że musi się układać z takim chamem, a z drugiej strony z endekiem. Nie wiadomo, co dla Jarosława Kaczyńskiego jest gorszą, bardziej godną pogardy istotą. I rozwalił ten rząd i poszedł na wybory, bo był przekonany, że te wybory wygra. Ja jestem głęboko przekonany, ponieważ ci panowie są swoimi lustrzańcami w wieloma wypadkach. Donald Tusk tak samo. Nie będzie w stanie, mentalnie nie będzie w stanie wytrzymać rządów, że on ma tego chłystka Hołowni i tego pomagiera, prawda, Kosiniaka, który nagle wyrósł nie wiadomo dlaczego dzięki temu, że on ma ich o coś pytać. On musi z nimi uzgadniać. On, król Europy. Nie! Przewracamy ten stolik, robimy jeszcze raz wybory na totalnej, skrajnej polaryzacji.
Słowami historycznymi powiedziałbym, a więc wojna, jeżeli się nie mylę. Ale chyba się nie mylę, no bo jak inaczej rozumieć słowa Jarosława Kaczyńskiego, który ten wynik wyborów skomentował, no to teraz będzie ciekawie. Chińczycy jak chcą kogoś przekląć, wszyscy wiedzą, to mówią, obyś żył w ciekawych czasach. Ciekaw jestem, co za skośnooka nas, nas przekleła, ale tak, Jarosław Kaczyński miał rację. Będzie ciekawie.